Przyjechałam z okolic Łodzi, e, szkolenie bardzo mi się podobało, nauczyłam się bardzo dużo różnych e, rzeczy, zwłaszcza podstaw florystyki. Zrobiłam tak, trzy bukiety ślubne, e, każdy inny, jeden taki totalny rozpiździel, jeden taki typowa kulka, a dru-, trzeci w takim kształcie serduszka, który nie do końca mi wyszedł, ale to jest jedna z trudniejszych rzeczy.
Asymetryczny.
Tak, tak, tak nazwijmy.
Tak.
E, zrobiłam tak, dwie, jedną dużą kompozycję na wysoki stojak, jedną małą tutaj, o, możemy zaprezentować.
No, z całym tym otoczeniem naszym.
E, <laughs> robię, jest korsarz, tak, w trakcie, w trakcie pracy.
Teraz robimy akurat korsarza.
No i oczywiście ściankę za państwem młodym i e, jak jest na stół państwa młodych, czyli prezydialny, tak, tak, pamiętałabym.
Kompozycję prezydialny.
E, nie, podobało mi się, bardzo fajna atmosfera, e, super, super, strasznie fajnie.
Dziękuję.
Sesja zdjęciowa to po prostu było podsumowanie tego wszystkiego, tego szaleństwa. Super, strasznie, strasznie.
Dzięki wielkie, dzięki.